Wojsko Polskie ma w tej chwili do dyspozycji około 2 milionów mężczyzn w wieku od 20 do 29 lat. Ta grupa to jest podstawowa kohorta, taką użyjmy takiego terminu statystycznego, która zasila szeregi wojska nie tylko w Polsce, ale we wszystkich krajach. Z prostych powodów służba wojskowa jest wymagająca również pod kątem fizycznym i wojska wszystkich państw próbujące budować swoje zasoby mobilizacyjne korzystają w pierwszej kolejności właśnie z młodych ludzi. W kolejnych rocznikach, liczonych powiedzmy dekadami, ta grupa ludzi, ta grupa Polaków będzie tylko maleć. Z prostej przyczyny jest nas coraz mniej, rodzi się coraz mniej dzieci. Przypomnijmy, że jeszcze 10 lat temu w Polsce co roku rodziło się mniej więcej 400 tysięcy dzieci. W tej chwili to już jest około 250 tysięcy. I w kolejnych latach ta grupa będąca potencjalnym źródłem zasobów kadrowych dla Wojska Polskiego będzie maleć. A z drugiej strony mówimy o wojsku, które nadal ma w planach budowę 300-tysięcznej armii, która prawie w 200 tysiącach ma się składać <clears throat> z armii zawodowej wspieranej przez osoby służące w tak zwanej dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej oraz żołnierzy kontraktowych na krótsze terminy.